Cześć, z tej strony Sebastian. Dzisiaj 2 marca 2024 roku i będąc na wycieczce w lesie, w piękny przedwiosenny dzień sobotni, odwiedzam cmentarz ewangelicki z XIX wieku w Jarkach, parafia Rojewice. Chodźmy zobaczyć, bo od ostatniego filmu z tego miejsca minęły 4 miesiące. Był to film listopadowy i pierwszy film z tego miejsca to lipiec, a więc 8 miesięcy temu. I teraz ponownie po kolejnych 4 miesiącach w marcu zobaczymy, czy coś się zmieniło. Jarki, wieś istniejąca od XVI wieku, ośrodek kultu w parafii Rojewice. I oczywiście cmentarze okoliczne ewangelickie z XIX i XX wieku w Glinnie Wielkim i w Osieczku również podlegają pod parafię Rojewice, tak jak Jarki, pomimo że nie ma takich tablic współczesnych. Czuć już w powietrzu powiew wiosny.
I jesteśmy przy zwalonym świerku, wyjedzonym przez korniki, który nie miał już na swoich gałązkach igieł. Swoją drogą drzewo nie upadło na krzyż, tylko obok. Towarzystwo licznych drzew iglastych sprawia, że mamy tutaj wyjątkowo przyjemne powietrze. Tu jest jeszcze taki wysoki świerk.
No i widzę, że tutaj znicz się przewrócił. Myślę, że tak będzie lepiej. Dużo tu bardzo starych drzewostanów, które już się popsuły lub dla bezpieczeństwa zostały wyeliminowane. I tutaj mamy wybrzuszenie po wchłoniętym nagrobku, a także tutaj. I pięknie dziękuję za przedwiosenny spacer w lasach Jarków. Jareczki oczywiście piękne o każdej porze roku i szlaki leśne warto robić, a wiosną pewnie jeszcze częściej. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do innych moich filmów na YouTube Sebastian Walczewski. Pozdrawiam i miłego początku wiosny.